Dzisiaj zostałem zaproszony przez moje szalone fanki, uwaga, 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 do wielkiego aquaparku. Patrzcie na to. Dziewczyny tutaj siedzą, czekają.
Majki, jesteś gotowy na cały dzień przygód i wszystkich fajnych zjeżdżalni wodnych?
Kocham
Mi tam jest tu
Tak, tak, tak.
aquapark.
wygodnie.
Ja jestem bardzo gotowy, dziewczyny, już się nie mogę doczekać. Czekałem na to tak bardzo długo, ale słuchajcie, pamiętajcie wy o tym, że na sklepie smajslu.pl są bluzy i koszulki z szalonymi fankami i są jeszcze dwa nowe kanały, Majki Plus oraz Majki Gry, więc zapraszam. A teraz uwaga, ale tu jest ekstra!
Mamy bilety, możemy
Wow.
A ty masz swój bilet?
wejść.
A, bilet, czekajcie, muszę w kieszeni poszukać bilet, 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 bilet. Dobra, mam, jest Majki.
No to zapraszam.
Dobra, ekstra, mam bilet, słuchajcie.
Chodźmy, chodźmy.
Nie ma co tracić czasu, mamy cały dzień.
Patrzcie, tutaj Bloxy. Bloxy Water Park, ja nie mogę.
Dzień dobry, proszę, mamy bilety.
Dzień dobry, proszę pana.
Proszę mnie wpuścić do środka.
Ja też mam bilet, proszę bardzo.
Majki, a wiesz, co jest najfajniejsze?
Tutaj mam dla pana bilet, okej. Tak, co jest najfajniejsze?
Że będziemy musieli być w kąpielowych strojach.
Tak, musimy się przebrać.
Uuu.
Przebrać się? Dobra, idziemy się przebrać, słuchajcie, zostawiacie łapeczki w górę, a ja zjadę z którąś z tych zjeżdżalni. Ej, tutaj jest jakaś wielka zjeżdżalnia. Dobra, nie patrzę się jeszcze na to, nie patrzę się jeszcze na to, ja się trochę boję.
Nie ma żadnych pomarańczowych.
Dobra, zobaczmy. Ja mam tutaj niebieskie, słuchajcie. Mam niebieskie spodenki takie, mam niebieskie spodenki jeszcze takie i mam niebieskie spodenki, o, takie, więc wiecie co?
Jestem gotowa, Majki, jak wyglądam?
Może ja w tych będę. O, te są spoko. Ej, wyglądacie ekstra, dziewczyny. Patrzcie na mnie, jak ja wyglądam.
Dzięki.
Ja tutaj mam swój strój. O, założę jeszcze tutaj, proszę bardzo, okularki. Wy macie kaczkę do pływania z kaczką. Ja nie mogę.
Też możesz mieć kaczuszkę, tutaj jest.
Też chcę mieć kaczkę.
Wiecie co? Ja sobie... Dobra, ja też biorę kaczkę. O, będę się świetnie bawił.
Trzeba wziąć prysznic.
Ej.
Majki, gdzie ty idziesz?
A, prysznic. No tak.
Chodź, prysznic trzeba wziąć.
Nie można tak na brudasa.
No tak, dobra, słuchajcie, biorę prysznic, uwaga tutaj. Ej, czemu nie mogę włączyć?
Ja już czysta.
Ja nie mogę włączyć tego prysznica, dziewczyny, no. O, dobra, włączyłem.
Tutaj mają jedzonko.
Przekąski, Majki, przekąski, patrz, można zrobić loda w rożku.
No właśnie, ja chcę wszystkie gałki, wszystkie.
Wow. Ej, co jest? Miam, miam, miam.
Dobre.
Ale czekajcie, ja już chyba wiem, Słuchajcie, ja się tutaj muszę obmyć chociaż troszeczkę. Weźmiemy tą wodę, odkręcimy. Ej, nie, dobra, nie działa, wykopię się w basenie. A, co tam? <gasps> Możemy mieć posypkę? Serio? Biorę MMM-sy.
Wszystko możemy mieć, Majki, to jest najlepszy dzień na świecie.
Wszystkie można wziąć.
Ale dobry.
Ej, ale czy jak się najemy lodów, to będzie tak, że nie będziemy mogli pływać?
Nie no, co wy, po lodach to można chyba.
Wszystko będziemy mogli.
Ale pyszne.
Ale pychota.
To nie traćmy czasu i chodźmy na jakąś zjeżdżalnię szybko.
Ja mam relaks, Tina. Zobacz, ja mam leżaczek i lody.
Ale my nie przyszliśmy na leżaczek, my przyszliśmy na super
Ej, to jest świetny pomysł.
A myślicie, że mogę skoczyć stąd do wody?
ultra szybkie zjeżdżalnie.
Ej, Zoe, lepiej uważaj.
Możesz, wszystko możemy robić, dawaj!
Ej, w sumie tak. Juhu, wskakuję do wody.
Parasola.
Ja, ale fajnie, sobie pływamy, dziewczyny, zostawiacie
Ten basen.
Tu jest wielki kaczuch.
łapeczki, jeżeli wy też lubicie wodę. Okej, a my płyniemy tutaj, wow.
Ja nie chcę tutaj pływać, ja chcę zjechać z największej i najszybszej zjeżdżalni na świecie.
Nie mogę na tą kaczkę
Co?
Zobaczcie, tu jest kaczucha.
wejść.
Wow, kaczucha, ale ekstra,
Ona mnie zrzuca.
Kwakwa!
ale ekstra kaczucha. Ej, ja też chcę na nią wejść, bitwa na kaczuszce, jupi. Ej, nie mogę wejść.
Bum, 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 bum!
Moja, moja.
Moja kaciucha!
Ona się za bardzo kołysze.
Ja wszedłem do koła normalnie.
Czy możemy czymś zjechać? Proszę was.
Tak, chodźmy, chodźmy
Wuu.
Ja chcę na zjeżdżalnię, to moje marzenie.
dziewczyny.
To chodźmy na jakąś.
Chodźmy na jakąś zjeżdżalnię, dziewczyny, tak, chodźmy na jakąś. Na którą by tu wejść?
Jej! Na najfajniejszą, najlepszą, największą, najwyższą.
Nie no, Tina jeszcze nie teraz, ona jest największa, więc to na koniec.
No, muszę czekać. A możemy zjechać z jakiejś innej fajnej
Tak.
Ja się trochę boję tej
zjeżdżalni?
Ja chcę
największej.
No z innych.
zjechać z jakiejś pomarańczowej.
Ej, chodźcie na to! Tu się można ścigać.
Tam jest pomarańczowa na górze, chodźcie za mną.
Ej, czekajcie, może zrobimy wyścig, dziewczyny, najpierw. Chodźcie tutaj, patrzcie, idziemy.
A!
Wow!
Poślizgnęłam się.
Ja nie mogę, to miał być wyścig, a ty się żeś
<laughs>
To ja się mogę z tobą ścigać.
ześlizgnęła tutaj. No to chodź, Tina, się ścigniemy tutaj. Uwaga, wow, wow, ja się ześlizguję strasznie
A!
Wow, bo tu jest
szybko.
<laughs>
To nie jest takie
ślisko.
Jakie to jest śliskie!
proste. Ej, ale to jest dla bejbusi jakieś krótkie, no.
No chodźcie tu do mnie na górę, na schodki.
I my chcemy coś lepszego.
A gdzie jest Zoe? Ja nie widzę Zoe nawet. Zoe gdzieś sobie poszła.
No jestem na górze!
Nie wiem, Zoe gdzie.
Idźcie tam, gdzie Mija.
Tutaj.
O, dobra, idziemy za Mia. A gdzie jest Mia? Gdzie Mia teraz poszła? Tutaj, dobra.
Tutaj, Majki, nie gub się.
Na górę, biegnę na górę!
Dobra, ja się gubię, bo ja nie widzę dziewczyn. Słyszę głosy, ale ich nie widzę. Dobra, chodźmy na górę tutaj. O, tam jest Zoe, wow.
Ja, już 5 godzin tu szliśmy.
Ja nie mogę. Ej, ale bez kolejki.
Wow!
Co to za zjeżdżalnia?
No zobaczcie, to jest pomarańczowe i można zjechać dwie osoby.
Dobra, to uwaga, ja wchodzę.
Dawaj, Zoe! Woo!
O,
O my!
Ja też! No nie!
o! Ja zjechałem sam, dziewczyny, jadę sam, wow! O, o.
A ja jadę z Zoe.
Wyleciałam z pontona!
Jedziemy!
Dobra, dziewczyny mnie gonią, patrzcie.
Jupi!
Juhu! Ale jazda tutaj jest.
Ale frajda, co tutaj się dzieje?
Jest ekstra!
Wow! I do góry? Patrzcie, normalnie do góry wjeżdżamy. Ja nigdy nie widziałem, że można do góry wjeżdżać na czymś takim. Uwaga, jedziemy, juhu!
Ej, Mia, czemu ty jedziesz bez pontonika?
Wow! Ale spadłem.
No bo ja wypadłam, ale mam kaczkę!
Ale to było ekstra, dziewczyny. Ej, podobało mi się.
Uwaga! I
Dawajcie. Wow, jak wy szybko wyskoczyłyście. Ej, dziewczyny, podobała mi się ta zjeżdżalnia. To było
ej, to
Ona była mega!
coś.
było super, Zoe. Najlepsza zjeżdżalnia.
Mówiłam, że będzie pomarańczowa ekstra.
Dobra.
Pomarańczowa była fajna.
Dziewczyny, słuchajcie, to co? To jakąś inną dawajcie, wybierajcie, bo widzę, że wy macie nosa do tych zjeżdżalni. Chodźcie, idziemy. Ej, tutaj jest jakieś wspięcie się na górę. Czekajcie, do jakiej to jest zjeżdżalni tylko? To jest chyba do fioletowej. To co, chodźcie tutaj może na fioletową sobie zjedziemy i będziemy się
Dobra.
Fioletowy kolor jest bardzo ładny.
świetnie bawić. Tak, fioletowy jest bardzo ładny, więc uwaga, wchodzimy na górę.
Więc możemy to sprawdzić.
Tak jest, sprawdzamy.
Ej, a co to jest za budka, Majki?
Budka?
To no?
Tu jest jakaś budka?
Jaka budka? O!
Wow, co to?
Co tutaj się
Wow!
Ej! Woohoo! Co
Nie
Ej,
to było?
spodziewałam się tego!
ja się też nie spodziewałam. Ja myślałam, że to jest jakieś Nie wiem,
To było straszne.
Jak to się stało?
jakaś szafa.
Ja stałam na górze i nagle mnie nie było.
Tak, to nie była zwykła budka. Ej, dziewczyny, co to w ogóle było?
Wow, to było mega mocne. Ej, zobaczcie na ten kolor tutaj, tak jakieś zawijasy.
Wow, tak, jakaś zakręcona, słuchajcie, chodźmy na zakręconą, a wy pamiętajcie o dwóch nowych kanałach, Majki Plus oraz Majki Gry, bo będzie tam nowa szalona fanka i zupełnie nowe gry, więc serdecznie zapraszam, tak samo jak zapraszam was
A! Spadłam.
Jaka to fanka?
na sklep smajslow.pl. No, nowa fanka będzie, dziewczyny, nie mogę nic więcej powiedzieć.
A jak się nazywa?
Dobra, uwaga, teraz skoczmy razem.
Ja zjeżdżam.
O, dobra, dziewczyny zjeżdżają razem, może was popchnę, czekajcie, dobra, jesteście popchnięte?
Majki, ty możesz zjechać z drugiej, masz tam ponton.
Dobra, chodźmy, ja wchodzimy, uwaga, wchodzimy tutaj i jedziemy.
Dawaj.
Ale
3, 2, 1,
Wow!
super!
jupi! Ale jazda, patrzcie na to, wow!
Uuu. Było coraz szybciej!
Tak, coraz szybciej jedziemy, jupi!
Ej, Majki, ty jesteś cięższy, siedzisz z przodu, jest jeszcze szybciej.
Wow! Tak, jeszcze szybciej jest, juhu, ale jazda, jupi! Ej, z drogi śledzie, bo Majki jedzie, dobra, dziewczyny, to było krótkie.
<laughs> Ja nie jestem śledź.
Tak, jesteście śledzie, dziewczyny.
Było ekstra!
No, idziemy, słuchajcie, może na jakąś niebieską. O, tutaj są schody, czekajcie, tutaj sobie wejdziemy.
Majki, Majki, a ja mogę być makrelą?
Czy możesz być makrelą? Tak, możecie być makrelami, możecie być czym tylko chcecie. Uwaga, ooo!
Ej, jakie tu są fajne rzeczy.
Tak, naprawdę fajne rzeczy. Chodźcie, dziewczyny, przetestujemy te fajne rzeczy.
Chodźcie, chodźcie!
Patrzcie, tutaj niebieska.
Ale super. Ej, gdzie my wchodzimy tak wysoko?
Zobaczymy!
Ej, czekajcie, czy to czerwone to jest zjeżdżalnia? Ja nie mogę, to jest chyba największa zjeżdżalnia, ja się trochę cykam.
Tak, ona jest super wielka.
Ej, to ta czerwona to jest ta najszybsza, to właśnie o tej mówię, ona jest w moim ulubionym kolorze.
Na końcu, na końcu, Tina.
O, tak.
O, no ja już się nie mogę jej doczekać.
Zobaczcie, tutaj jest niebieska dla Majkiego.
Ej.
O, Majki, to dla ciebie.
Zobaczcie, możemy wszyscy zjechać na niej.
Ej, dobra, to ja wchodzę, słuchajcie.
O, ale super!
Tak, zjeżdżamy razem!
Ale ekstra!
Jupi! Patrzcie!
Trzymajcie się! <laughs>
Juhu! Ale jazda, wow! O, żebyśmy nie wypadli.
Wow, wow!
Prawie
Dobra, nie wypadamy.
O!
wypadliśmy. Uuu.
Kasa zęby, wow!
Wow!
Ej, to nie było fajne, walnęłam głową o tą murek.
Ale super!
Tak, skoczyliśmy tutaj.
Przesadzasz. Wow, stoimy na tej piłce!
Co to było? Na piłce stoimy, piłka się kręci, słuchajcie.
Ej, a jak wejść na to?
Tutaj jest drabinka chyba, więc my wchodzimy na to, a ja mam pytanie, słuchajcie, czy wy byliście kiedyś na aquaparku i zjeżdżaliście zjeżdżalnią, bo to ciekawi mnie to bardzo, czy wy zjeżdżaliście kiedykolwiek zjeżdżalnią? Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczce i napiszcie mi w komentarzu, tak zjeżdżałem na przykład, bo jestem ciekawy, bo ja to się trochę boję takich zjeżdżalni, więc napiszcie mi, czy wy się nie boicie i czy zjeżdżaliście, a teraz wchodzimy na górę.
Ja się niczego nie boję!
Wow, a ja się trochę cykam, co tutaj mamy? Ej, patrzcie, takie zjazdy, ja chcę pontonik.
Ponton.
Dobra, ponton, ponton, ponton.
Lecę ponton.
Ej, tu jest pionowe w dół!
Dobra, to Zoe wchodź. Ponton, ponton. Dobra, uwaga, wchodzę ja też i zjeżdżamy.
Wow!
I 1, 0, jupi! Woo! O, ale zrobiłem zawijasa.
<laughs> Ale fajne to jest!
Zablokowałam się.
Ej, ja walnąłem głową troszeczkę mocno i wyskoczyłem tutaj.
Zoe, może ja cię uratuję!
No nie.
Ratuj mnie!
O, nie mogę cię uratować, bo wpadłam do wody.
Idę, Zoe, idę cię, Zoe, wypchnąć, dobra,
Pomocy! O!
A, no i Zoe
udało się.
O, jestem w pontonie.
uratowana.
Chodźcie dziewczyny, chodźcie dziewczyny, idziemy na jakieś inne tutaj, bo patrzcie, ile tego jest. Tutaj dla bejbusiów.
Kocham aquaparki.
Wow, ej, dziewczyny.
Ja też!
Czerwone, patrzcie, jakie tam jest czerwone zakręcone.
<gasps> Ale fajne, Majki. Ja sama nie wiem, gdzie ja chcę iść tutaj lewo, prawo, wszystko mi się mega podoba.
Mi też się wszystko mega podoba, dlatego
Ej, a czy
Mi tak
słuchajcie.
to jest jakaś kolejka?
samo!
Gdzie są dziewczyny? Gdzie wy jesteście? Halo, o tutaj.
Tutaj.
No przecież biegniemy!
O, dobra. Ej, tak, tam jest jakaś kolejka, rzeczywiście, trzeba będzie na nią pójść.
Czy tutaj można jeździć jakąś kolejką?
Ej, dobra, idę tam, idę do środka, zobaczymy, czy kolejka przyjedzie.
Ja też chcę to zobaczyć.
Ej, ten aquapark jest mocny.
Tak, ten aquapark jest mega. O, toalety są, dobrze wiedzieć.
Ja nie chcę do toalety jeszcze. Halo, czy ktoś po nas przyjedzie? Dzień dobry.
Ja tutaj czekam, uwaga, patrzcie, jedzie kolejka, jedzie kolejka, chyba już się zbliża. Ej, to przez całą tą jeździ, tu trzeba czekać i czekać. A gdzie jest Zoe? Zoe, gdzie jesteś?
Utkłam!
Gdzie
Gdzie
O nie.
utkłaś?
utkłaś? O, czemu ty byłaś gdzieś na górze?
O, jest Zoe.
Co ty wyrabiasz?
Zoe gdzieś utkła, ja nie mogę.
Nie wiem!
O, za 5 minut przyjedzie. Za 5 minut.
No to nie będziemy tyle czekać.
Nie, no co wy dziewczyny, idziemy, siup, zeskakujemy.
Idziemy na zjeżdżalnię, dobra, włazimy tu na górę, wypróbować wszystko.
5 minut to jest cały rok.
Na czerwoną chodźcie dziewczyny, idziemy na czerwoną, jestem bardzo ciekawy.
Mój ulubiony kolor, ale to nie jest ta największa zjeżdżalnia, na którą bym chciała iść.
No właśnie, na tą pójdziemy na końcu.
O, ja nie mogę się już doczekać, no proszę.
No bo na to jeszcze wiecie. Wow, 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 uważajcie, żeby się nie poślizgnąć.
Majki!
Dobra, czekajcie,
O, Majki.
O, bo ty biegłeś, a masz mokre stopy.
poślizgnąłem się.
No właśnie.
Wow, pamiętajcie, żeby nie biegać, pamiętajcie, żeby nie biegać, jak macie mokre stopy.
Nie można biegać na basenie. Ej, Majki, to są aż 3 zjeżdżalnie.
Którą
Jedna w
Wow!
wybieramy?
kolorze kupy.
Au, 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 au.
Majki?
Czekajcie.
Majki, pomóc ci?
Już jest w porządku, ja się ześlizgnąłem. Która jest w kolorze kupy niby? Ta jest w kolorze kupy?
Ej, we wszystkich można razem jeździć.
No dobra, to co dziewczyny? Włączamy czerwoną, bo ona jest chyba
Dobra,
A
najdłuższa, co nie?
idziemy na czerwoną.
czemu nie w kolorze kupy?
Chodźcie.
Dawajcie!
Wchodzimy. Ej, ja nie mogę wejść, nie mogę.
Majki!
Dawaj, Majki, szybko!
Majki!
Próbuję! Jestem, siedzę w ostatniej sekundzie.
Ło, już się bałam, że pojedziemy bez ciebie.
No właśnie, co by to było?
Uuu!
Wow, ale jedziemy.
Czerwony kolor, jak to jest pięknie, prawda?
Jupi!
Szybko, szybko!
Tak, jest pięknie. O, ja jestem teraz tyłem, ja nie chcę być tyłem.
Ło!
Wow!
Jakiś ponton jeszcze.
Jakiś ponton tutaj jest, goni nas ponton.
Ale się rozpędzamy, co tu się dzieje? Wow!
Uciekamy przed pontonem, dziewczyny.
Ej, my jesteśmy szybsi niż samochód.
Jupi!
Ale super!
Ej, to było akurat ekstra. Chyba najbardziej mi się podobała.
Tak. Mi też się ona podobała, była naprawdę bardzo, bardzo, bardzo
Mi też.
Ej, a to są jakieś takie...
super.
Co to jest tutaj takie niebieskie? Widzicie po tej stronie?
Tak, idziemy tam, idziemy tam sprawdzić.
O, jakie śmieszne, ja chcę spróbować.
Ja też chcę spróbować. Jakie fajne.
Tak, jest słodziutkie, ej!
Ej, ale gdzie jest na to wejście? Ej, wejście na to jest w ogóle...
Gdzieś totalnie daleko, jak tak sobie oddalicie.
Ej, rzeczywiście, idziemy tam, chodźcie, chodźcie, idziemy na tą zjeżdżalnię,
Ło,
Dobra,
jestem ciekawy.
ale ekstra.
idziemy to znaleźć, bo to wygląda mega superaśnie.
Ej, kolejka przyjechała, kolejka, dawajcie dziewczyny na kolejkę.
O, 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 o! Nie wiem, czy zdążymy, nie wiem, czy
O nie, nie zdążymy.
Szybko.
zdążymy! Biegnę, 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 biegnę!
Dawajcie dziewczyny. Dawajcie, wskakujcie, wskakujcie.
Ja też najszybciej jak potrafię.
O nie, jestem na dachu.
Wskakujcie, wskakujcie, wskakujcie szybko.
Hello there, and welcome aboard on the Bloxy
Dobra, jestem.
O, nie wiem, czy zdążę.
Monorail.
Zoe, dawaj, wskakuj.
Zoe, biegnij do nas!
Jest, udało się!
Jest.
A, Zoe, ty to potrafisz pobiegać szybko.
Tak, to prawda, jesteśmy, słuchajcie, udało nam się wejść.
Mam szybkie kolana.
Halo, możemy odjeżdżać, wszyscy są na pokładzie.
Tak, jedziemy. Ej, dziewczyny, a my wcześniej to w ogóle weszliśmy tutaj, jak kolejka odjechała, dlatego tyle musieliśmy czekać. A teraz zdążyliśmy.
Aha! O, i teraz możemy zobaczyć park. Ej, a jak nam się jakaś spodoba kolejka, to możemy po prostu przy niej wyskoczyć.
Ej, no tak, to prawda.
No, dobry pomysł.
Dobra, to jest super i możemy sobie pooglądać tutaj wszystko, co jest dookoła, ale to jest ładnie.
Ej, tak, ja bym chciał na tą niebieską zjechać. Słuchajcie, gdzie jest ta niebieska? Wejście na tą niebieską.
Ta niebieska jest dosyć właśnie blisko nas, chyba teraz?
Chyba teraz, tak, dobra, ja wyskakuję.
Wow!
Próbuję wyskoczyć, nie mogę, wyskoczyłem.
Ło, skaczemy!
Wyskoczyłem, dziewczyny, udało mi się wyskoczyć, a wam?
W jakiejś jaskini wyskoczyłeś?
Majki, gdzie jesteś?
Ja jestem na zewnątrz tej jaskini, dziewczyny.
O, jestem w jakimś tunelu.
O.
Dawajcie, o, dobra, jest Mija tutaj.
I chyba tu jest wejście na tą niebieską, Majki.
No to dawajcie tu.
Tak, chyba tak, dobra. Dobra, chodźcie, wchodzimy szybko na niebieską, ale będzie jazda.
Ona będzie ultra czadowa.
Tak, ja też tak uważam, dobra, zobaczmy.
Chodźcie wyżej.
Jeszcze wyżej.
Jeszcze wyżej.
Dobra, ile tu może być pontonów?
Ja nie mogę.
Uwaga.
Uwaga, 3.
I potrójny.
3! To pierwszy, ten lepszy.
Dobra, dziewczyny jadą, a ja pojadę.
O, o, Majki, ja chcę z tobą.
O, dobra. Dobra, uwaga, to jadą dziewczyny.
Majki! Ja ci chciałam miejsce zrobić, żeby z tobą pojechać, a ty chciałaś tam wleźć.
Nie!
Dobra, dziewczyny, no to ups, niechcący, Tina, dobra, jedziemy, uwaga.
No mam nadzieję. Ja chciałam z tobą miło zjechać.
Jupi! No to jedziemy, wow, wow, Tina!
Wow! O, o.
Tina, co my żeśmy zrobili z tą zjeżdżalnią?
Nie no, to jakieś żarty.
Nie, Tina.
Proszę nas odwrócić!
Tina, trzymaj się, trzymaj się, Tina.
To miał być...
Odwróciłem nas, patrz, odwróciłem nas, o, o, no nie, o, o.
O, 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 o. Czy my będziemy...
Ten zjazd miał być przyjemny, o, o, tyłem, tyłem jedziemy, co to jest, ale jazda, juhu!
Czy my będziemy... Tyłem jechać? Ja nie chcę tyłem, to jest straszne!
Ja też nie chcę tyłem, patrzcie na to. Tyłem jazda na zjeżdżalni wody, ja nie mogę.
Ej, to jest najstraszniejsze, co ja robiłam chyba. Ej, dziewczyny tam, o nie, zderzenie!
Jupi! Ej, dziewczyny, jedźcie.
Utkłyśmy!
O nie.
O, dziękujemy!
Czekaj, popchnę nas, popchnę nas, popchnę nas, Tina. Ej, w którą stronę nas to jedzie? Uwaga.
Nie wiem, nie wiem. O nie, zepsuło się nam.
O nie.
Dobra, Majki, ja cię popchnę, żebyś chociaż ty sobie pojechał.
Dobra, dawaj.
Wow, wow.
Wow, wow, wow. Próbujemy to pchać, próbujemy to pchać.
No, a, dziewczyny, zepsułyście mi przejażdżkę z Majkim.
Dobra, słuchaj, musimy wskoczyć po prostu.
Dobrze wam tak.
Patrz na to, uwaga, ja siadam i jedziemy, patrz.
Dobra.
Jupi! Juhu!
Wow.
Wow! Ale jazda!
Super
Tak jest, ale jazda, jupi!
Ej, dobra, udało się.
Ja nie mogę, ale to było dobre.
Udało się nawet bez pontona, ale to było niezłe.
To było niezłe, dziewczyny, to co, to może teraz czerwono, ale ja się trochę cykam.
Dobra.
Największa zjeżdżalnia na świecie, najszybsza ever, najlepsza, najlepsza, najsuper, najjaśniejsza zjeżdżalnia ever, ever na świecie teraz?
Tak. Tak, teraz, to co, jedziemy?
Tak, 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 tak!
Okej, let's go!
Wszyscy, wszyscy, wszyscy idziemy! Let's go, let's go, let's go!
No to lecimy.
Na najlepszą zjeżdżalnię!
Tak jest!
W końcu!
Dobra, to lecimy, patrzcie, ile tego jest, słuchajcie, kto by chciał z nami pozjeżdżać na takich zjeżdżalniach, piszcie komentarze, zostawiacie łapeczki w górę i pamiętajcie o Majki Gry oraz Majki Plus, dwa nowe kanały, nowa szalona fanka, a my wchodzimy, słuchajcie, wchodzimy razem z wami, trzymajcie kciuki, trzymajcie ręce, uwaga, wchodzimy.
I będziemy na najlepszej ultra hiper zjeżdżalni, która istnieje w ogóle w tym aquaparku, czaicie to?
Tak jest.
Tak jest!
Ej, ale uważajcie na tych schodach.
Dobra, uwaga.
To się nazywa, Majki, bardzo groźnie.
Widzę, bardzo, bardzo groźnie, ja się boję troszeczkę, ale uwaga, wchodzę, słuchajcie, kto ze mną?
To pierwszy, ten lepszy.
Dobra. Mia będzie musiała sama jechać, Mia, powodzenia.
Mija, poczekaj.
Uwaga, napiszcie mi, Majki, nie bój się, bo ja się boję.
Dobra.
O, co jest?
O, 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 o.
Co tu się dzieje?
Co się dzieje?
Co się dzieje, jak my płyniemy?
Co się dzieje? Co się tam dzieje?
Ała! Wow! Wow! Ej!
Majki?
To chyba nie tak miało wyglądać.
Nie tak to sobie wyobrażałam.
Ja też nie, ale też szczęście wylądowaliśmy na ponton. Dobra, uwaga, wchodzimy jeszcze raz, słuchajcie.
A ja dalej jadę.
Ja robię to chyba pojedynczo, wiecie?
Tak, trzeba pojedynczo.
Ja wchodzę jeszcze raz. Chyba tak, pojedynczo, dobra, uwaga, wchodzimy jeszcze raz tutaj na samą górę.
Dawaj, Majki, ty pierwszy musisz. Ty musisz sprawdzić, czy to nie jest zepsute.
Dobra, dobra, to ja wchodzę, uwaga, biorę ponton.
Ja ci klikam ponton, siadaj.
Dobra, wchodzę na środkowy, wchodzę na środkowy.
Uwaga, Majki, i jedź sam.
4, 3, 2, 1. Lecimy.
I bum!
Jazda.
Płyniesz!
Płynę, uwaga, wyskoczyłem. Czekajcie, muszę tutaj ostrożnie. Wow, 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 tu jest za wysoko.
Majki, i jak się trzymasz?
Ja się boję trochę, tu jest bardzo wysoko, dziewczyny. Dobra.
O, o!
Płyniemy za tobą!
Wow, wow, wow.
Wow, wow, co tutaj się dzieje?
Wow! Jazda, jupi! Wow, wyskoczyłem na skały normalnie.
O hej, Majki, czekali.
Jaki zjazd!
Wow!
I dziewczyny jadą, jupi!
Ej, ja czekałam na was.
Wow! <laughs> Dziewczyny, co wywaliło?
Co tu się dzieje?
Dziewczyny, jak wywaliło, ja nie mogę.
Pomocy!
O!
Poza aquapark prawie.
Cześć, Mia. Wow, i Zoe wywaliło tutaj.
Czekałam na was.
Słuchajcie, zostawiacie łapeczki w górę, jeżeli takie zjeżdżalnie wam się podobały, a my się bawimy dalej. Pa, pa!